Halowy turniej piłki nożnej zorganizowali dla niepełnosprawnego Jarka Caputy z Porąbki jego przyjaciele sportowcy. Zgromadzone pieniądze będą przeznaczone na kontynuację leczenia unikatową metodą w rosyjskiej klinice neurologii w Moskwie. Jeśli uda się sfinansować kosztowną terapię, to jest szansa na to, że Jarek będzie chodził, a może nawet znów wsiądzie na rower.
Jarek Caputa uległ wypadkowi, przygotowując się do rajdu na rowerze górskim. Sparaliżowany ze złamanym kręgosłupem, od czterech lat walczy o powrót do zdrowia. Szansą na odzyskanie sprawności jest rehabilitacja i leczenie w moskiewskiej klinice.
Zaczęło się od mrowienia w nogach, później ciepło w udach i w tym momencie zaczynają już wracać do normy funkcje fizjologiczne.
Terapia przy pomocy wszczepiania macierzystych komórek jest skuteczna, ale bardzo kosztowna.
Powoli wraca wszystko, ale i rehabilitacja, i wyjazdy do Moskwy dają efekty. I to przede wszystkim nas mobilizuje, aby zbierać pieniądze.
Jarkowi regularnie pomagają przede wszystkim sportowcy.
Bardzo chętnie będę przyjeżdżał zawsze, jak tylko będę miał czas i jest naprawdę fajna atmosfera.
Przyjechałem tutaj pociupać piłę, a jeżeli jeszcze można komuś dzięki niemu pomóc, to jest to bardzo miłe i fajne.
Po jednym telefonie tutaj zaproszenie i od razu skorzystałem z tego i na pewno jest to wielka dla mnie, dla mnie wyróżnienie, że, że mogę tutaj uczestniczyć.
Dzisiejszy turniej piłkarski to kolejna akcja pomocy dla Jarka.
To są zawodnicy, na których można zawsze liczyć, zawsze pomogą. I właśnie przywieźli tu bardzo cenne gadżety z Mistrzostw Świata, z mistrzostw i z różnych imprez olimpijskich.
Jarek nie traci wiary w skuteczność rehabilitacji. Na szczęście rdzeń kręgowy nie został całkowicie przerwany, choć uszkodzony jest w znacznym stopniu. Każdy kolejny wyjazd na unikatowe leczenie do moskiewskiej kliniki daje nadzieję na to, że Jarek znów będzie chodził. Pod warunkiem, że uda się zgromadzić pieniądze na kontynuację leczenia. Ireneusz Kaznocha, Aktualności.